Dominika, ja też w jednym z Twoich wywiadów przeczytałam, że okres, kiedy Ty schudłaś i o co często jesteś pytana, był jednym z najsmutniejszych okresów w Twoim życiu. Dlaczego?
To było tak dawno, już 10 lat temu. <laughs> Trzeba przede wszystkim odnaleźć siebie i wiedzieć, co i jak. Ja choruję, dowiedziałam się o tym 5 lat temu, mówiłam już o tym milion razy i właściwie nie ma o czym mówić. Ja wiem, że to się klika, zawsze się klikało. Dominika Gwit schudła, Dominika Gwit zgrubła, Dominika Gwit przeszła metamorfozę. Ja wiem, że to się klika, bo ludzie po prostu lubią to czytać, ale ja już nie mam nic więcej do powiedzenia, to było bardzo dawno temu. Ja jestem szczęśliwa, odnalazłam siebie, spełniam się, realizuję. Jestem pod kontrolą lekarzy, leczę swoją chorobę, wszystko jest okej.
Ale wiesz co, ja Cię znam chyba właśnie mniej więcej 5 lat i jak dla mnie to Ty zawsze wyglądasz tak samo fantastycznie.
<laughs> Bo dzięki temu, że się leczę, jakby trzymam się, jestem jakby cały czas taka sama, w związku z czym, a co wcześniej, na tym polega moja choroba, było właśnie, no na tym to polega, że zespół metaboliczny, że nie trzymasz tej wagi, ona ciągle się waha, ciągle się wszystko rozwala i tak chudniesz, a i tak potem to wszystko nie ma sensu, trzeba się leczyć. Trzeba chodzić i znaleźć dobrych lekarzy, ja ciągle to powtarzam, bo też do mnie nikt nie może napisać na Instagramie, co ma robić, żeby tak było, jak jest. Trzeba szukać dobrych lekarzy i się leczyć. W dzisiejszych czasach choroby autoimmunologiczne to jest koszmar. Właściwie co chwilę się słyszy, że ktoś ma chorą tarczycę, insulinooporność, cukrzycę i tak dalej. To jest wszystko immunologia i ją trzeba badać, ją trzeba kontrolować. Chodźcie do dobrych lekarzy.
Dominika, dzięki temu, że Ty o tym mówisz głośno, myślę, że też pomagasz wielu kobietom.
Wiesz, myślę, że po prostu wszyscy powinniśmy jakby no, mówić o dobrych i ważnych rzeczach. Ludzie, którzy mają jakiś głos, ty podstawiasz mi mikrofon, mogę coś powiedzieć, więc mówię. Po prostu leczmy się dla siebie, dla naszych bliskich, szukajmy dobrych lekarzy. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, nawet masz częste zawroty głowy, to znaczy, że być może to jest coś, co powinnaś zbadać. Także tak. <laughs>